sensie od pewnego, to, to ma sens od pewnego rozmiaru, jeśli o to pytasz.
No okej, ale to takie, po prostu ćwiczenie. Mam firmę. Nie mamy zespołu platformowego, wiemy, czytamy raporty, widzimy, że jest to jakiś pewien trend.
Mhm.
Firmy skupiają się na developer experience, zespół platformowy rzeczywiście przyspiesza development. Nie wiem na ten temat, tyle, wiem tyle, co się naczytałem i wiem tyle, co konsultanci powiedzieli, to zależy. W którym momencie już powinienem podjąć decyzję, że potrzebujemy tego zespołu, żeby się skalować dalej? Co może być takim wyznacznikiem?
Okej, nie wiem, czy jest jakiś oficjalny wyznacznik w kilku materiałach i tak zgadzam się z tym z doświadczenia. Widziałem kilka wskaźników, na przykład Krzysztof Hałasa ma fajny kurs na ten temat i on tam wspominał, że jeśli masz już tak pięć zespołów, to, to, to jest dobry, bardzo dobry moment, żeby myśleć o zespole platformowym, że to już jest taki moment, kiedy najprawdopodobniej zobaczysz z tego wartość. Druga rzecz, którą ja tak sobie, no ja to zaobserwowałem i myślę, że to jest też dobry wskaźnik, to jeśli zaczyna się shadow I T, czyli ludzie zaczynają sobie robić różne dziwne rozwiązania, omijać standardy, które sobie gdzieś tam ustalicie. To też jest jakby wyznacznik tego, że platform team nie działa zbyt dobrze.